Siema. W cieniu napiętej sytuacji na Krymie i agresji Putina na Ukrainę rozegrany został mecz towarzyski polskiej reprezentacji ze Szkocją na Stadionie Narodowym w Warszawie, który przegraliśmy. No cóż, mecz był nudny jak flaki z olejem, nawet gorzej. Brak ładu i składu i, i cóż, przegrywamy naprawdę ze słabą reprezentacją Szkocji, która tak naprawdę moim zdaniem to ma tylko jedną gwiazdę w swoim, w swojej kadrze. Jest to trener Gordon Strachan, były trener drużyny Celticu Glasgow. W naszej reprezentacji zabrakło Kuby Błaszczykowskiego, który jest oczywiście kontuzjowany. No i kolejnej naszej wielkiej gwiazdy Roberta Lewandowskiego. Za niego wystąpił w napadzie Arek Milik. No cóż, ze Szkotami zagramy jeszcze dwukrotnie i jeżeli przegrywamy w meczu towarzyskim, meczu o pietruszkę, to trudno się, trudno szukać optymizmu w meczach o punkty z tym rywalem, a każdy popadał, no może nie każdy, ale większość, większość osób popadała taki lekki hura optymizm. No, u nas w Polsce to już jest tradycją, że zawsze mamy cudowne losowanie, a co z tego wychodzi, wiadomo. No co, bramka w siedemdziesiątej siódmej minucie Brauna, taka tak zwana bomba nie do wyjęcia, załatwiła mecz zero jeden. Cóż, um, no mecz tragiczny w naszym wykonaniu. Ogólnie mecz bardzo słaby, jeżeli w pięciogwiazdkowej skali to oceniłbym go na dwie gwiazdki, może i nawet na jedną, ale nie, trzymajmy się tych dwóch gwiazdek. Jedną dla Szkocji, drugą dla, mm, dla, dla zachęty, powiedzmy. Także nie ma co patrzeć w przyszłość z optymizmem, mimo tego, że zabrakło tutaj naszych podstawowych zawodników w kadrze, no będzie ciężko w tych eliminacjach, nawet z Gruzją, czy, czy w meczach z, już nie mówiąc z Niemcami, bo te mecze to będzie rzeźnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.